Cześć, dzisiaj auto Grande Punto. Pukająca przekładnia kierownicza lub kolumna kierownicza. Tu jest E P S, czyli silnik wbudowany w kolumnę kierowniczą. Przy kręceniu kierownicą słychać stuki. Chodźcie zobaczyć. Zobacz, jak, jaki jest stuk tutaj z całej tej kolumny kierowniczej, ale to czuć tutaj na podłodze. Kładziesz nogę i czujesz, że tam jest jakiś luz, jak jakby był wałek wywalony. Zobaczcie, doświadczenie mi mówi, że jest to co zawsze. Wymieniacie taką przekładnię kierowniczą i słyszycie stuki po dwóch, trzech dniach. Po dwóch, trzech dniach. Myślicie, że przekładnia się rozwaliła, że jest tak gówniano zrobiona? Chodźcie zobaczyć. Do naprawy tych stuków wystarczy Wam klucz nasadowy E czternaście, czyli tak zwany Torx, klej do śrub, no i oczywiście grzechotka i przedłużka. Chodźcie tutaj zobaczyć. Patrz, ktoś powie, że to jest niemożliwe, żeby tutaj tak waliło. No czuć, wszystko wali. Stuka, puka. Zobacz jedną rzecz. Tutaj. Patrz. Niemożliwe? Zobacz. Możliwe. Bardzo często. Fiat Idea. Zobacz. Wykręcamy palcami. Nie ma kleju. Nie ma farby, nie ma nic. Stosujemy klej do dużych luzów, czyli troszeczkę gęstszy. Dokręcamy. Posłuchaj teraz tego. Odpalamy auto. No i rozrusznik nie chodzi, klient skarżył się na to. Ale posłuchaj, zobacz. Samochód naprawiony za złotówkę. Trzymajcie się, cześć.